Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. Chcielibyśmy zaprosić za Państwa pośrednictwem wszystkie osoby, które są zainteresowane turystyką, które pracują w branży turystycznej, które interesują się turystyką, zarówno pasjonatów, jak i tych, które zawodowo się tą turystyką zajmują. Od 3 lat wydawane jest wydawnictwo Odkryj Beskid Sądecki, które promuje nasz region w całej Polsce. To wydawnictwo jest obecne w Empikach 2 razy do roku. Natomiast teraz chcielibyśmy pójść krok dalej i w Nowym Sączu na Sądecczyźnie od wielu lat mówimy, że jest to region z olbrzymim potencjałem turystycznym. Natomiast do tej pory brakowało takiej platformy wymiany myśli, doświadczeń, dyskusji i chcielibyśmy właśnie zaproponować sądeckiej branży turystycznej, regionowi właśnie takie nowe wydarzenie, Conference Expo, które ma być taką wymianą myśli, doświadczeń właśnie wszystkich osób, które są w szeroko pojętej branży turystycznej. Będzie to impreza o charakterze cyklicznym. Pierwsza edycja zaplanowana jest właśnie na 12 grudnia w Krynicy Zdrój. I to może ja tyle. Głos oddam współorganizatorowi Konradowi Rogozińskiego, który też jest wydawcą właśnie wydawnictwa Odkryj Beskid Sądecki.
Dziękuję, Tomaszu. Konrad Rogoziński, dyrektor projektu Odkryj Beskid Sądecki, prezes spółki Digital Places, która jest współorganizatorem naszego eventu Conference and Expo Krynica-Zdrój w hotelu Belmonte 12 grudnia. Bardzo miło powitać Państwa na naszej konferencji. Chciałbym przekazać też szereg informacji pod kątem misji, wizji, celu, jakim mamy do spełnienia tą naszą inicjatywą. Chcieliśmy zaznaczyć, że tym naszym pierwszym eventem, wydarzeniem turystycznym, tą konferencją, my tak naprawdę zaczynamy po pierwsze cykl wydarzeń, które planujemy strategicznie na wiele lat. Naszym ogólnie celem i misją jest łączenie, szeroko rozumiane łączenie. Łączenie samorządu ze światem biznesu, łączenie samorządu z organizacjami non-profit, pozarządowymi, stworzenie środowiska platformy wymiany myśli, która pozwoli wznieść prezentację naszego regionu na zupełnie inny poziom. My z Tomaszem od lat, co prawda, funkcjonowaliśmy w nieco odmiennych środowiskach pod kątem styczności z turystyką, z promocją gmin, z promocją powiatów, województwa i szerzej. Zauważyliśmy szereg pewnych wyzwań do rozwiązania, na które myślimy, że Że mamy receptę na szereg z nich po konsultacjach, po prostu działaniach naszych z samorządami i ze światem biznesu, z którego z kolei ja się bardziej wywodzę. Widzimy tu duży potencjał do współpracy, chęć do współpracy pomiędzy właśnie samorządami, jednostkami takimi jak organizacje non-profit i właśnie z tym światem biznesu. I tą konferencją chcieliśmy tak naprawdę, tą konferencją, która odbędzie się 12 grudnia w Krynicy Zdroju, chcieliśmy rozpocząć cykl takich wydarzeń, które też będziemy skalować szerzej o większy zasięg terytorialny i też bardzo zależy nam na rozbudowie środowiska biznesowego wokół tego, żeby się przyczynić właśnie do lepszej, bardziej profesjonalnej i przede wszystkim spójnej komunikacyjnie prezentacji naszego regionu, żeby też niwelować takie wykluczenie cyfrowe, jakie ma miejsce w wielu mniejszych miejscowościach. Wykluczenie cyfrowe w rozumieniu takim, że często te mniejsze miejscowości, które mają ogromny, ogromny potencjał, one nie mają bardzo mały dostęp do albo profesjonalnej wiedzy, albo dostęp do, albo też oczywiście budżety mają stosunkowo niskie. My też jako podmiot, który też będziemy formalizować, zależy nam na tym, żeby pomóc pewnym środowiskom, które też właśnie mają te niskie budżety, żebyśmy mogli też swoimi działaniami w wielu względach wolontaryjnymi wspomóc promocję i pokazać to piękno, te walory naturalne, walory inwestycyjne, przyciągać w przyszłości też większą ilość turystów oraz również inwestorów, bo to też będzie kluczowe, żebyśmy profesjonalną prezentacją naszego regionu, jej digitalizacją spowodowali, że inwestorzy też będą zaciekawieni coraz bardziej potencjałem naszego regionu. Także ode mnie w tej kwestii tyle. Dziękuję.
Czego możemy się spodziewać po tej konferencji?
Szanowni Państwo, konferencja będzie podzielona na 6 takich bloków tematycznych. Pierwszy blok tematyczny będzie dotyczył Igrzysk Europejskich. Jak wszyscy wiemy, 3 konkurencje będą rozgrywane w Krynicy Zdroju. Jedna konkurencja będzie rozgrywana tutaj w Nowym Sączu. Dlatego chcielibyśmy właśnie poruszyć aspekt Igrzysk Europejskich i jak te igrzyska właśnie tutaj na Sądecczyźnie mogą wpłynąć też na promocję Nowego Sącza, Sądecczyzny, Krynicy. I to będzie taki pierwszy blok programowy. Drugi blok programowy, który będzie najdłuższy, będzie dotyczył uzdrowisk. Oczywiście Sądecczyzna to zarówno Krynica-Zdrój, Muszyna-Zdrój, Piwniczna-Zdrój, ale także mniejsze inne miejscowości. Kolejny blok to będzie blok poświęcony szeroko pojętemu marketingowi miejsc, a także nowym technologiom. W kolejnym bloku podsumujemy coś, co działo się przez cały rok, a Nasze oba stowarzyszenia też były w pewien projekt zaangażowane, mianowicie rok 2022 był rokiem kobiet w turystyce i podczas krótkiego panelu zaprezentujemy podsumowanie tego wydarzenia. W tym bloku będzie tutaj dokładnie pani Wiola Samborska, która jest szefem chyba najbardziej znanej atrakcji turystycznej w Polsce, czyli Hydropolis z Wrocławia, a tą rozmowę poprowadzi redaktor naczelny waszej turystyki Adam Gąsior. Następnym blokiem będzie blok związany z szeroko pojętą turystyką rowerową. No, jakby nie trzeba chyba tutaj nikogo przekonywać, że w tej kwestii tutaj właśnie w Małopolsce poprzez Eurovelo, poprzez liczne nowe sieci dróg rowerowych w ostatnim czasie bardzo dużo się działo i tutaj jest olbrzymi potencjał. Też będziemy dyskutować o tych nowych trendach, bo takim najnowszym trendem to są rowery elektryczne i o tym też będziemy chcieli powiedzieć Państwu więcej. No i taki blok, który będzie kończył, to będzie szeroko pojęte wellness, spa, odnowa biologiczna. To będzie blok, który będzie kończył cykl debat i panelów tego dnia. Natomiast potem będzie taka krótka przerwa techniczna i wieczorem odbędzie się gala turystyki, gdzie nasze organizacje będą chciały nagrodzić osoby, firmy i osoby zasłużone w promocji Sądeczyzny. Podczas tego wydarzenia będą także nadane nagrody zarówno powiatowe, wojewódzkie, jak i resortowe, a także będziemy chcieli nagrodzić jedną z gmin, ale o tym myślę, że też Konrad byś powiedział o tej takiej naszej nowej idei nagrodzie.
Tak, jak najbardziej. Nie tyle gmin, co tutaj chodzi o miejscowość akurat. My chcemy też rozpocząć tą konferencją, tym naszym eventem, dać impuls pewien taki do rozwoju potencjału i też uhonorować pewne miejscowości, które być może właśnie są na razie trochę z tyłu z różnych względów, o których wcześniej wspomnieliśmy, czy budżetowych, czy możliwości promocyjnych, ale my widzimy ogromny potencjał i mimo wszystko starania i też różne inicjatywy oddolne, które pokazują, że po prostu warto wspierać też tego typu miejscowości. I właśnie będzie wręczona nagroda w wysokości kilkunastu tysięcy złotych na digitalizację miejscowości wybranej przez naszą komisję. Ta digitalizacja pozwoli zaistnieć dużo bardziej w świecie cyfrowym i prezentacyjnym i na Sądeczyźnie, i Małopolsce, i tak naprawdę Globalnie, bo będzie to prezentacja oparta o spacery wirtualne, o szeroko rozumiany VR i AR, także my tu też ten ukłon nowych technologii w promocji regionów chcemy wprowadzić. I na tym nam bardzo będzie zależało. Przy okazji też jeszcze wspomnę o jednej bardzo ważnej rzeczy, która jest taką też, powiedzmy, wisienką na torcie pod kątem, myślę, że też dla dziennikarzy, dla Państwa, dla mediów to będzie takie kuszące, myślę. Podczas porannej edycji konferencji odbędzie się bicie rekordu Polski, polskiego Guinnessa, ale na skalę krajową. Tomasz Misztal będzie bił rekord w żonglowaniu ciężkimi kulami. Jest to może nieco egzotyczne. Niemniej nas jako ludzi też związanych ze sportem, z rekreacją, tego typu rzeczy też bardzo interesują. Będzie się to wpisywać świetnie również w tematykę Igrzysk Europejskich, które no też mają momentami nieco egzotyczne dyscypliny sportu. I myślę, że to będzie bardzo ciekawe zobaczyć, sprawdzić samemu, czy Tomasz Misztal zrobi to. Ja jestem przekonany, że zrobi to, że pobije rekord Polski, ale to zapraszamy do nas właśnie wtedy na konferencję, żeby się o tym przekonać. Dziękuję.
A możemy zdradzić tą miejscowość, jaka to jest, czy to jeszcze tajemnica? Ta, która dostanie tę nagrodę?
To jest tajemnica z tego względu, że my chcemy właśnie uhonorować, no w sposób komisyjny będzie wybrane i to oczywiście będzie ogłoszone dopiero na gali naszej wieczornej. Także to jest taki nasz smaczek też, który chcemy ogłosić zebranym wtedy na naszej gali wtedy wieczornej.
Tak, jeszcze jedną rzecz, którą chcielibyśmy dodać, to my przez ostatnie miesiące spotykaliśmy się z włodarzami wszystkich gmin na Sądecczyźnie, z osobami w tych gminach, które odpowiadają ewentualnie za marketing, za turystykę. A to po to, żeby podczas konferencji, a więc 12 grudnia, przed tą częścią merytoryczną dojdzie do podpisania listu intencyjnego większości, a być może nawet wszystkich gmin powiatu nowosądeckiego. Będziemy chcieli, aby po prostu dać nową jakość w promocji całego regionu. My sobie doskonale zdajemy sprawę, że tylko te duże gminy typu Nowy Sącz, Krynica, Muszyna, te działania marketingowe mają jakoś usystematyzowane, pozostałe bardzo często nawet nie mają osób z odpowiednią wiedzą, dlatego będziemy chcieli tutaj być takim spoiwem i zaproponowaliśmy wszystkim gminom podpisanie listu intencyjnego, gdzie zaoferowaliśmy konkretne korzyści dla każdej z tych gmin. Natomiast po stronie konkretnie już gmin będzie tylko jedna rzecz. Poprosilibyśmy, żeby każda z gmin wydelegowała jedną osobę do kontaktów właśnie z naszymi stowarzyszeniami. Będziemy się chcieli po prostu też gminom, pracownikom gmin dać możliwość szkolenia, także możliwość pewnej digitalizacji, przynajmniej podstawowej, tak żeby cała ta Sądecczyzna była zdigitalizowana przynajmniej w takim minimalnym zakresie i też żeby to było wszystko spójne i czytelne.
Tak jest. Co tu jeszcze można dodać? Właśnie ten nasz pomysł na digitalizację regionu bierze się też z pewnych powodów. Ja, moja firma zajmujemy się od lat digitalizacją i bardzo dużo rzeczy widzimy, co może lepiej działać, jak to poprawić, jak zintensyfikować pewne działania wpływające na wizerunek regionu, żeby było troszkę mniej przypadkowości w tych działaniach, a więcej zaplanowanych celów do spełnienia takich strategicznych, które możemy osiągnąć wspólnie z samorządem powiatowym, z jednostkami samorządów tego niższego szczebla gminnymi, również z miejscowościami, z wsiami tak naprawdę, bo niejednokrotnie sołtysi są również bardzo chętni do współpracy, a często bardziej prężnie działają niż te wyższe jednostki. Tak samo w tych grupach takich lokalnych najbardziej często ci ludzie bardziej się potrafią skonsolidować i wyrażają chęć działania niż gdzieś wyżej, więc też chcemy z tego skorzystać i dla wspólnego dobra po prostu stworzyć taką platformę wymiany myśli, doświadczeń dla wspólnego celu promowania Sądeczyzny w sposób lepszy, bardziej profesjonalny i taki ukierunkowany już też na nowoczesne formy promocji, dopasowany do takich strategii marketingowych, dopasowanych do obecnych czasów, bo nie da się ukryć, że i po pandemii COVID, i przy wielu innych okolicznościach obecnych geopolitycznych nieco się kierunki w promocji zmieniają i my też musimy na to zareagować. My musimy bardziej postawić też troszkę teraz na ściąganie turystów krajowych, bo wiadomo, że z turystami zagranicznymi jest w obliczu obecnego świata, jeśli chodzi o układ geopolityczny, różnie i myślę, że też jednostki samorządowe powinny brać to pod uwagę i wykorzystać ten trend, jak Polacy zaczęli podróżować właśnie w góry, do natury, jak tworzyć te produkty turystyczne sprofilowane pod kątem tego turysty takiego, który jest, no, który się po covidzie, po pandemii zupełnie przeprofilował. Na to właśnie, na tą turystykę też uzdrowiskową, rozumianą w sensie nie tylko przez pryzmat, jak nam się kojarzy z kuracjuszami spacerującymi po deptaku, tylko to jest w tym momencie o wiele szerszy temat, choćby właśnie pod kątem tego całego zagadnienia wellness, dobrostanu, budowania nowych form wypoczynku, rekonwalescencji nawet w bardzo małych obiektach noclegowych, gdzie powstają malutkie strefy spa, które są bardzo doceniane przez turystów, przez naszych gości z Polski, z zagranicy też oczywiście, ale tu jest po prostu większe wyzwanie i myślę, że trzeba w strategii wieloletniej to obecnie wziąć wszystko pod uwagę i my chcemy My chcemy właśnie tą naszą dyskusję otworzyć pod tym kątem, jak Sądeczyzna, jaka rola Sądeczyzny jest w tym wszystkim, a potencjał, jak wiemy wszyscy, nie trzeba, myślę, nikogo do tego przekonywać, potencjał jest ogromny.
Tak, ale żeby właśnie to osiągnąć, bardzo ważny jest ten efekt synergii i współpracy pomiędzy samorządami. Oczywiście są gminy, które mają większy potencjał, są gminy, które mają mniejszy, ale największy potencjał ma cała Sądecczyzna. Jeżeli będzie działać wspólnie, wówczas możemy zdecydowanie więcej osiągnąć. Od wielu lat zawsze tak było, że jeżeli jest właśnie ten efekt synergii, jeżeli jest współpraca, wówczas można tworzyć wspólne oferty, czy turystyczne, czy nawet kulturalne. My często mamy takie prozaiczne problemy, że nawet nie jesteśmy w stanie wypracować wspólnego kalendarza imprez i często nawet tutaj sądeczanie narzekają, że jednego dnia mają kilka bardzo ciekawych imprez. Właśnie nam też zależy na tym, żeby chociażby też takie drobne sprawy uregulować, żeby nie było takich sytuacji, że jednego dnia jest kilka ciekawych imprez w rejonie, a przecież turyści też się nie mogą teleportować w kilka miejsc i z korzyścią dla wszystkich, jeżeli będzie taka współpraca, chociaż na tym poziomie minimalnym, no to wiele rzeczy będzie można wspólnie zrobić.
Tak, podsumowując właśnie, my myślimy tymi kategoriami, żeby łączyć, żeby było więcej w tym wszystkim kooperacji, współpracy, a nie rywalizacji. I do tego też zapraszamy, nakłaniamy właśnie wszystkich, zarówno świat mediów naszych lokalnych, regionalnych, jak i samorządowców, jak i też świat biznesu, z którym my też bardzo dobrze współpracujemy. Zapraszamy do współpracy, do łączenia, do tworzenia produktów i medialnych, i turystycznych, i wszelkich innych, które pozytywnie wpływają na wizerunek Sądeczyzny i pokazują naszą ziemię sądecką jako ten teren, który jest właśnie skonsolidowany, w którym można więcej i którym my będziemy inspirować naszym regionem inne regiony.
Ja jeszcze może tylko na sam koniec dodam, że też wszelkie informacje dotyczące się tego wydarzenia są na stronie internetowej tego wydarzenia www.turystyka Przyszłości. Tam też jest dokładny program, cele, tam też jest zaprezentowana rada programowa, tam też są przedstawieni nasi ambasadorowie. Także wszystkich chętnych do pogłębienia też wiedzy na temat tej konferencji zapraszam na stronę internetową. Tam też wszystkie te informacje, które Państwu przekazaliśmy, są dostępne.
Turystyka przyszłości to jedno, również mamy nasze kanały social mediowe, w szczególności jest grupa dedykowana właśnie sądeckiej turystyce, dokładnie się nazywa Sądecka Turystyka, taką grupę można wyszukać sobie na Facebooku, zapraszamy również na fanpage Nas jako współorganizatorów, czyli Odkryj Beskid Sądecki i Sądeczyznę oraz Stowarzyszenie dla Miasta Nowy Sącz, także pod tym kątem zapraszamy do odwiedzenia naszych kanałów social mediowych również.
Czyli rozumiem, że Państwa stowarzyszenie i Pana organizacja to jesteście głównymi organizatorami tego wydarzenia, tak?
Tak jest.
Ja tylko jedno pytanie, bo tu bardzo często pada termin digitalizacja.
Mhm.
Co przez to rozumiemy? Jakieś przykłady? Czy to jest tylko kwestia produkcji jakichś materiałów promocyjnych, czy szerzej rozumiane, nie wiem, usługi elektroniczne, social media, obecność, jak to
Wspólny portal, nie wiem.
Mhm.
rozumiemy to słowo digitalizacja? Co to ma być?
To może ja się tutaj wypowiem. Naszym też celem takim nadrzędnym jest zbudowanie dokładnie właśnie portalu internetowego, na którym będziemy mieć spójną właśnie platformę. Każda gmina, każda miejscowość powiatu nowosądeckiego będzie zawierała tą właśnie digitalizację w wersji takiej podstawowej. To będą spacery wirtualne oparte o panoramy sferyczne. To nie jest być może nic nowego, bo to już od jakiegoś czasu funkcjonuje, ale raz, że przepustowość łączy internetowych, dwa, że dostępność też tego wszystkiego, co mamy teraz po prostu z pozycji, z poziomu tableta, smartfona przyczyniło się do tego, że ostatnio spacery wirtualne w ostatnich 2-3 latach nabrały bardzo dużego tempa i zyskały zupełnie nowe życie. I nam zależy na tym, żeby właśnie każda miejscowość, każda gmina była zdigitalizowana w tym sensie, że będzie miała swój spacer wirtualny albo przynajmniej w skali takiej mikro. Chętni będą mieli oczywiście więcej, ale to jest temat też do pracy na przyszłe lata, bo to jest ogrom pracy. Tak samo digitalizacja pod kątem profesjonalnych fotografii, filmów, także wszystko, co się robi, co się przenosi ze świata rzeczywistego, analogowego do świata cyfrowego. I tak jak wspomniałem na początku, tak, my chcemy zrobić właśnie portal internetowy, który będzie spójny pod kątem komunikacji, pod kątem tych materiałów zebranych, tak żeby każda gmina, każda miejscowość miała swoją prezentację, żeby to było wyrażone w portalu internetowym, ale również, co więcej, jest też bardzo istotne, bo jesteśmy sobie w stanie wyobrazić teraz też, jak każdy turysta planuje na przykład wyjazdy. Większość osób korzysta z takich portali, jak, raczej szerzej rozumianych platform, jak Google, czy Booking, czy innych różnych takich do planowania podróży. Naszym celem jest też, żeby wysycić tymi materiałami profesjonalnymi wszystkie te aplikacje typu mapy Google'a, Google, ogólnie szeroko rozumiane grafiki Google'a, żeby tam coraz więcej było materiałów też tych profesjonalnych, a nie takich przypadkowych wrzucanych przez użytkowników, co oczywiście też jest cenne, bo często turyści chcą zobaczyć nie takie wymuskane materiały, tylko jak to faktycznie wygląda, ale mimo wszystko te pierwsze Po wpisaniu frazy kluczowej zdjęcia czy panoramy sferyczne powinny być w naszej opinii jednak takie przygotowane w odpowiedni sposób, żeby one zachęcały, a nie odstraszały, bo no, często amatorskie materiały potrafią niestety odstraszyć, nawet jeśli miejsce ma potencjał. Także naszą rolą jest zbudowanie portalu internetowego jako osobnego bytu i po prostu zadbanie o to, żeby w wynikach Google'a też pojawiały się przede wszystkim te materiały w sposób dobry pokazujący nasz region.